Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Oppo Reno dwa Z kontra Asus Zenfone sześć. W Zenfone sześć Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć, sześć giga ramu, w przypadku Oppo mamy MediaTeka P dziewięćdziesiąt, gigabajtów pamięci osiem. Oba telefony wyczyszczone, oba telefony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak one działają, jak otwierają aplikację, jak one pozostawiają je w ramie, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro dla Asusa. AliExpress podobnie, szybszy Snapdragon. Ceneo, no to prawie że remisowo. Galerię, no raczej Asus. H B O Go, też Asus. No, poczekamy no, jeszcze trochę. No dawaj. Dobra, coś powiedzmy, że tyle. Ipla. No też teoretycznie dla Asusa. I jak dojadę kropka p l. Również Asus. Player kropka p l. Podobnie. O L X. Również Asus, ale minimalnie szybciej tylko. Pyszne kropka p l. Asus. Nie tak. Pizza Portal. Asus. Sklep Play. No tu Oppo szybciej. Spotify dla Asusa. TapTalk. Podobnie tutaj. TripAdvisor. Jak widzimy, no coś w sumie on tam sobie chce, no ale powiedzmy, że nie będziemy się tym przejmować. Następnie mamy Twitter. No tu Oppo szybciej. Uber dla Asusa. Następnie mamy Wykop. Prawie remis, nawet chyba Oppo minimalnie szybciej. I mamy YouTube'a. Asus i po chwili Oppo. Zobaczmy, jak będzie z pamięcią RAM, bo tu widać, no, Snapdragon troszeczkę lepszy, ale no całkiem nieźle sobie te P dziewięćdziesiąt od Oppo radzi. W sumie nie od Oppo, tylko od MediaTeka, ale w, w smartfonie od Oppo. No to sprawdzamy, co jest w ramie. Allegro? No tu w jednym, w drugim nie bardzo. AliExpress? Tu w ramie, tu nie. Następnie mamy Ceneo, w ramie w Oppo brak. Galerię tu w ramie w Oppo nie. H B O Go podobnie.
I plan tu w pamięci, tu nie. Jak dojadę kropka p l w ramie, tu nie do końca. Mapy, restart w obu. Player kropka p l tu w pamięci, tutaj nie. O L X, jak widać, pyszne kropka p l, sytuacja podobna. Tu w ramie, tu brak. W przypadku Pizza Portal, sklepy w obu przypadkach w ramie. Spotify, tu restart, tu w ramie. TapTalk w ramie, tu nie. Jak widzicie, no dziwnie, jeden ma osiem, drugi ma sześć giga, a tu w pamięci, tu brak. No ten, który ma osiem, właśnie sprawia wrażenie, jak miał mniej tego ramu niż osiem, no bo zobaczcie, pootwierałem wszystko i praktycznie w większości rzeczy w Asusie jest, w Oppo nie ma. No dziwne, dziwnie ta pamięć jest zarządzana. Moim zdaniem powinno to być wręcz odwrotnie. A zwolniono tylko siedemset megabajtów, no dziwnie. Dobra, lećmy sobie dalej, sprawdzamy, jak będzie z grami. Kto będzie lepiej odpalał gry, czy to będzie Asus, czy to będzie Oppo, sprawdzamy. Asphalt dziewięć na pierwszy ogień. Który szybszy? Zaraz się okaże. Jestem sam tego ciekawy. Wy pewnie również. No i co tutaj? Pierwszy Asus oczywiście. Można było się tego spodziewać. Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć, dobra jednostka. Na Oppo czekamy. Czekamy. No dość długo. Dopiero teraz, dobra. Czy nie, nie zamykajmy, tylko sobie przejdźmy w ten sposób. Tutaj też. Następnie mamy Asphalt osiem. Po samych animacjach widzicie, jak szybki, szybciej tutaj działa Asus. Nawet same przejścia z okien. No i dobra, tutaj jakiegoś update'a mi wymaga w Oppo. No to na razie sobie to ominiemy tą grę. W takim razie. Tu też to skasujemy. Jedziemy dalej. Temple Run dwa. No tu będzie dla Asusa. Widzicie, już animacja się rozpoczęła, to nawet nie czekamy. Jedziemy dalej. Następnie mamy Subway Surfers. Też Asus. Oppo jakieś tryby swoje tam przyspieszania czy coś w tym stylu odpala, ale dużo to nie daje. Dead Trigger dwa. Też dla Asusa. Chociaż Oppo. Tu cancel zrobimy sobie tak. Nie, nie tak bardzo do tyłu. Muszę dwa razy dziabnąć. Asphalt Extreme. Asus wygrywa. Oppo coś sobie sprawdza. No. Dłużej. Zdecydowanie, jak widzicie. No dobra, jesteśmy. Unkilled. Czy Asus, czy Oppo? Czekamy.
No jest Asus pierwszy. Na Oppo chwilę musieliśmy poczekać. I ostatni tytuł P U B G. Będzie z P U B G-iem tak zwanym. Zaraz się tego dowiemy. No, chyba też będzie to dla Asusa, ale mogę się mylić. No tak, już animacja leci. Tak, coś czuję, że tak się stanie. No i jesteśmy już w Asusie w grze. No czyli jeżeli chodzi o otwieranie gier, też szybciej idzie to w przypadku Asusa Zenfona sześć. Wiadomo, Reno nie jest jakby takim topowym telefonem, troszkę bardziej tańszą opcją. Dobra, zobaczmy co z pamięcią RAM, czy wszystko będzie w ramie. Lecimy. Asfalty dziewięć w Asusie w ramie, w Oppo poza. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? No, tu mi się w ogóle Oppo coś ten... Nie chcę wrócić do, do menu. Dobra, w końcu jest. Mamy Asphalt osiem, zobaczmy tutaj, w tych, tu jest restart, tu jest, no w sumie w tych samych miejscach, więc można powiedzieć, że w obu przypadkach w ramie. Temple Run dwa tak samo w ramie. Następnie mamy Subway Surfers w obu smartfonach w pamięci RAM. Dead Trigger dwa też w ramie, czyli nieźle. Następnie mamy Asphalt Extreme. Tu podobna sytuacja w obu w ramie. Mnie to powracanie denerwuje w Oppo, że on tak trochę zwalnia w tym momencie. Unkilled też, no widzicie, w Snap, tutaj w Snapdragonie szybciej to ogarnia. P U B G, no jest też dobrze, więc jeżeli chodzi o gry i RAM, trochę lepiej. No ale no widać, jaka jest różnica między Snapem osiem pięć pięć a procesorem od MediaTeka Helio P dziewięćdziesiąt. Tak wiem na porównanie tych dwóch smartfonów. Macie jakieś pytania, chcecie coś więcej wiedzieć, wpiszcie w komentarzach, playlisty odnośnie ich są, na dole dzwoneczki, subskrypcje, komentarz. No i cóż, tyle. Oppo Reno dwa Z, Asus Zenfone sześć. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło, hej!